Szanowni Państwo, skład osobowy dzisiejszego spotkania nie jest przypadkowy, bo to wszyscy, którzy reprezentują Strzałkowski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Chciałbym w tym miejscu w naszym imieniu bardzo serdecznie wszystkim słuchaczom, instruktorom podziękować za, no niestety zakończony dość nietypowo rok akademicki 2019-2020. Nietypowo, bo epidemia koronawirusa spowodowała, iż nie mogliśmy się do końca drugiego semestru spotykać, nie mogliśmy uroczyście zakończyć roku akademickiego, ale obiecujemy, że z początkiem nowego roku akademickiego 2020-2021 nadrobimy wszystko to, co nie udało nam się w tym roku minionym zrealizować. Oczywiście włącznie z uroczystym otwarciem nowego roku, powitaniem wszystkich słuchaczy z nowymi, dobrymi, powakacyjnymi nastrojami. Póki co życzymy Państwu dobrego, miłego, sympatycznego i przede wszystkim zdrowego odpoczynku w okresie wakacji. Dziękujemy za uwagę.